231 lat temu, 3 maja 1791 roku, Sejm Czteroletni przyjął ustawę rządową regulującą ustrój prawny Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Była to druga konstytucja na świecie po amerykańskiej i pierwsza w nowożytnej Europie. Rocznica jej uchwalenia to jedno z najważniejszych polskich świąt. 3 maja, tak jak w całej Polsce, również w Jasienicy Rosielnej odbyły się uroczystości rocznicowe połączone ze świętem Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Obchody rozpoczęła msza święta, której przewodniczył proboszcz parafii pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny ksiądz Marek Zarzyczny.
I dzisiaj, kochani, dziękujemy za Matkę Najświętszą i Królową, ale też dziękujemy za ten niezwykły dokument Konstytucji 3 maja, dokument, który był i jest tak bardzo ważnym, istotnym dokumentem mówiącym o wolności każdego Polaka, o godności, jaką w sobie mamy i o wolności kraju, w którym żyjemy. Gdy patrzymy na historię naszego narodu, moi drodzy, tak mocno związana ona jest właśnie z osobą Matki Najświętszej i Królowej. Trudno sobie w ogóle wyobrazić historię naszej ojczystej ziemi bez tej osoby, bez Maryi. Byłoby to chyba wręcz niemożliwe. Tak mocno związane jest jej życie z moim i Twoim życiem. I dzięki temu możemy powiedzieć, że jesteśmy szczęśliwym narodem, dumnym narodem. Narodem, któremu przewodniczy, który prowadzi przez wieki właśnie ona.
Po mszy uczestnicy uroczystości przeszli pod pomnik Polonia Semper Fidelis, gdzie odbyła się dalsza część majowych uroczystości. Rozpoczęło ją odegranie hymnu państwowego przez orkiestrę dętą działającą przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Orzechówce. Następnie głos zabrała wójt gminy Jasienica Rosielna Urszula Brzuszek.
Czcigodni księża, szanowni goście, drodzy mieszkańcy, gromadzimy się tutaj pod tym pięknym i jakże wymownym pomnikiem Polonia Semper Fidelis. Gromadzimy się tutaj, by uczcić Najświętszą Marię Pannę, Królową Polski, a także pamiętać o kolejnej rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Dla wielu Polaków był to dzień pokrzepienia, dzień dumy narodowej, troski o ojczyznę i dobro wspólne. I takie wydarzenia, tacy ludzie są dla nas dowodem na to, że trzeba dbać o tożsamość narodową. Tożsamość, która pomaga nam w każdych, nawet najtrudniejszych chwilach. Naszym obowiązkiem jest pielęgnować pamięć o ludziach, dzięki którym nigdy nie zgasła iskra wolności i niepodległości. Przez te 231 lat zmieniały się czasy, obyczaje, ale wartości pozostały te same. I obyśmy nigdy nie zapomnieli, że Bóg, honor, ojczyzna powinna być dla nas wartością nadrzędną. Szanowni Państwo, Wasza obecność tutaj jest wyrazem patriotyzmu, ale także dowodem na to, że jesteśmy wciąż winni zachowywać to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska.
Na zakończenie obchodów wieńce i wiązanki kwiatów pod pomnikiem złożyły delegacje parlamentarzystów na czele z posłem Adamem Śnieżkiem, w imieniu europosła Bogdana Rzońcy Jerzy Ferdynand Adamski, przedstawiciele władz powiatowych na czele z członkiem zarządu powiatu brzozowskiego Adamem Jajko, przedstawiciele władz gminnych na czele z wójtem Urszulą Brzuszek, delegacje Państwowej Straży Pożarnej, Policji, instytucji, organizacji społecznych, przedszkola i szkół z terenu gminy Jasienica Rosielna.